Przywitajmy no właśnie oklaskami. Zrobiło się na naszej scenie bardzo kolorowo.
I tak ślicznie, i piękny dzień, i piękne dzieci, i najwspanialszy chyba dzień dla całego świata dzisiaj. Dwóch świętych i jeden taki nasz. No i się uśmiechamy.
Ojcze Święty, który jesteś w niebie, wiedz, że my zawsze będziemy kochać Ciebie. Dziś tu dla Ciebie tańczymy, śpiewamy i pod niebiosa Cię wychwalamy.
Skoro on nie, to ja też nie. Ja chcę wilka dostać.
Biała baba wisielaka raz, wsadziła go na cielaka dwa, a cielak ma długi ogon, matko, ojcze, chodźcie do domu, raz, dwa, trzy. A cielak ma długi ogon, matko, ojcze, chodźcie do domu, raz, dwa, trzy. Biała baba wisielaka raz, wsadziła go na cielaka dwa, a cielak ma długi ogon, matko, ojcze, Koczkę drogą raz, dwa, trzy. A cielak ma długi ogon, ma to ojcze, koczkę drogą raz, dwa, trzy.
Tak jest mało czasu, mało dni, serce bije tylko kilka chwil. Niespokojnie czeka, kręci się, kiedy w końcu ty przytulisz się. Tak jest mało czasu, mało dni, serce bije tylko kilka chwil. Nie wiem, czy cię poznam, ale wiem, że na pewno ty rozpoznasz mnie. Zabierzesz mnie na drugi brzeg, za tobą będę do nieba biegł. Zabierzesz mnie na drugi brzeg, za tobą będę do nieba biegł. Nie jest wcale ciężko, kiedy wiem, że na końcu drogi spotkam cię. Chociaż było tyle trudnych dni, codziennie bliżej nieba warto żyć. Tak jest mało czasu, mało dni, setka chwil. Nie wiem, czy cię poznam, ale wiem, że na pewno ty rozpoznasz mnie. Na drugi brzeg, za tobą będę do nieba biegł. Zabierzesz mnie na drugi brzeg, za tobą będę do nieba biegł. Mijają godziny, mija czas, szukam cię na niebie pośród gwiazd. Nie wiem, czy cię poznam, ale wiem, że na pewno ty Rozpoznasz mnie. Zabierzesz mnie na drugi brzeg, za tobą będę do nieba biegł. Zabierzesz mnie na drugi brzeg, za tobą będę do nieba biegł. Zabierzesz mnie na drugi brzeg, za tobą będę do nieba biegł. Zabierzesz mnie na drugi brzeg, za tobą będę do nieba biegł.
Się świat przyszedł, by mówić, co dobre, co złe. Przyszedł, by świat na lepsze zmienił się. Przyszedł, by dać nam Słowo Boże, które nam w sercach rozświetlić pomoże. A Panu Bogu, Matce Boskiej chwała, że Ojca Świętego światu Polska dała.
Było fantastycznie, gorące oklaski nie tylko od rodziców, dla wspaniałych przedszkolaków z bardzo pozytywnego przedszkola tutaj w Kędzierzynie-Koźlu. Tak, machamy, machamy jeszcze im, bo oni też nam tutaj machają.